Dzień dobry w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj będę nagrywał z Doliny Kobylańskiej. Tak jak idę, widać dużo, dużo samochodów, czyli dużo osób jest e, tutaj w tej dolinie. Myślę, że dzisiaj vlog będzie w pełni stąd. Pokażę tutaj dolinę, e, ścianki wspinaczkowe, które tam są. Przejdę tutaj całą trasę, no i później będę się wracał. No, tutaj są takie altanki, można sobie usiąść, pojeść, popić herbatę. Właśnie tym razem niestety nie wziąłem ze sobą żadnej herbaty, ale następnym razem będę musiał to naprawić. Mówiłem, że jest dużo samochodów, więc pewnie dużo osób. Ja tutaj jeszcze nikogo nie minąłem, a to dlatego, że jak ludzie przyjeżdżają, no to siedzą w większości tam na dole już w dolince. Tam jest dobre miejsce właśnie, żeby sobie popiknikować, coś pojeść, popić. Tutaj to zejście jest dosyć strome, myślę, że jak jest po deszczu, trzeba uważać, żeby się nie wywalić. Jeżeli mikrofon to odda, to wrzucę, ale właśnie tutaj bardzo fajnie słychać dźwięki spadających liści z drzew i ćwierki ptaków w tle. Kolejne miejsce na ognisko. Nie wiem, jakie są tutaj zasady rozpalania ognisk, ale pewnie takie same jak były w Dolinie Będkowskiej, w której byłem poprzednio, czyli musi być zgoda właściciela i w wyznaczonym miejscu. Dookoła tutaj w ogóle jest strasznie dużo tablic edukacyjnych o lokalnych drzewach i zwierzynie. Dobra, i teraz już będę wchodził tutaj do doliny i już widzę właśnie ludzi, którzy sobie tutaj też spacerują.
Wychodzi na to, że trochę nakłamałem, bo nikt tutaj nie piknikuje, a to dlatego, że jest bardzo zimno, ale generalnie jest dosyć dużo ludzi tutaj, którzy sobie po prostu chodzą. Tutaj te górne schody są strasznie strome. Nie jestem pewny, czy to w tym celu, ale jest ławeczka, na której można sobie odpocząć tutaj, jak się wyjdzie do góry. Dobra, chyba drogę powrotną będę schodził tutaj poboczem, a nie schodami. Ciężko mi to oszacować, więc powiem tak na oko, ale wygląda na to, że jest więcej wspinaczy niż pieszych. Co nie jest dziwne, bo tutaj jest strasznie dużo skałek wspinaczkowych. Słońce przyświeciło, zaczyna się teraz robić ciepło. Niedługo będę musiał chyba zdejmować kurtkę albo bluzę. W ogóle to pierwszy raz jestem tutaj tak na jesień i dużo bardziej mi się podoba niż w lato, bo nie ma tylu owadów. Jak tutaj byłem w lato, to ślepia i komary po prostu zjeść mnie chciały, jak przechodziłem tą drogą, a teraz jest w porządku. Tutaj wszedłem z powrotem za te skały i jest taki wyważony chłodek. Nie wiem, czy dobrze usłyszałem, ale w tle słyszałem, jak jakieś dzieci mu powiedziały hasło zielnik. Pamiętacie zielniki z podstawówki?
Takie miejsca fajnie resetują po całym tygodniu. Jedyne, co może przeszkadzać, to tylko dźwięki samolotów, które latają tędy, no ale co zrobić. W ogóle na ostatnim filmiku było słabo słońce i też szedłem pod, pod drzewami, ale mimo to obraz był dobry i nie miał właśnie zakłóceń, więc dało mi to też dobrą informację, że GoPro sobie daje radę w takich warunkach. Więc teraz na przykład jak idę pod lasem, też jestem pewny, że będzie ten obraz wyglądał dobrze. Gorzej robi się, jak jest już tuż przed zmrokiem, bo wtedy ten obraz no, nie wygląda już tak dobrze, jeśli chodzi o GoPro, albo to może przynajmniej coś z moimi ustawieniami. Jeszcze muszę sobie o tym poczytać. Tu jest fajny, chłodny lasek i jeszcze nikogo nie ma dookoła. Dobra, myślę, że niedługo będę zawracał powrotem, bo już trochę przyszedłem, a jeszcze później mam imprezę urodzinową brata, więc muszę się na nią przygotować. W ogóle jak to oglądasz, to jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego. Myślę, że sobie tutaj przycupnę na tym kamieniu. Już standardowo wymienię baterię, no i idę w drogę powrotną. Dobra, wymieniłem baterię. Teraz wracam. Często mam tak, że jak wstaję rano właśnie, żeby gdzieś wyjść na spacer, to mi się po prostu nie chce. A jak już wyjdę i zaczynam chodzić, to jestem bardzo szczęśliwy, że się udało, bo nie wiem, czuję jakiś taki luz. I też wcale nie ma tak dużo pieszych osób, tylko ta grupa, która była na początku. Tak to myślę, że większość tych samochodów, które tam stały, pewnie należą do ludzi, którzy przyjechali tutaj na wspinaczkę. Tutaj za mną widać dym, jacyś ludzie przygotowują sobie ognisko. Uff, wyszedłem do góry. Nawet trochę się zmachałem podczas tego. Słuchajcie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i słyszymy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!